No hej, dzisiaj będziemy grać w Demonologię, czyli moją grę, moją własną grę. Normalnie bym nie nagrywała tego filmu, ale była osoba, która nie mogła odpalić tej gry, a podejrzewam, że pewnie nie tylko ona miała taki problem, więc dlatego to nagrywam. Oczywiście gra była zrobiona w Ren'Py, to jest powieść wizualna. Oczywiście będą tu spoilery, bo jakby inaczej. Dzisiaj zrobimy najlepsze zakończenie, jakie jest w tej grze. Oczywiście według mnie. Dobra, no to chodźmy dalej. A, i jeszcze jedno. Pominę ten wstęp, który będzie, bo wszystko, co potrzeba, już chyba powiedziałam. Okej, no to tutaj zaczyna się faktyczna gra. Moje oczy pozostają zamknięte. Podłoże jest miękkie, jakbym leżało wśród kwiatów. Nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, kim jestem. Wiem tylko, jak brzmi moje imię. No właśnie, moje imię. Brzmi ono... Tutaj myślę, że przybiorę podstawowe imię, czyli Krystal. Otworzyłam oczy. Moja teoria o leżeniu wśród kwiatów się sprawdziła. Kwiaty świecą. Trwa noc. Spośród drzew patrzy na mnie dwoje oczu. Nie mam pojęcia, kto to. Zamykam oczy, a gdy je otworzyłam, ona stała przede mną. Oj, biedne dziecko! Jak się tu znalazłoś? Mam na imię Grima i jestem opiekunką tego lasu. Co się stało? Skąd jesteś? Kim jesteś? I jako, że to ma być najlepsze zakończenie, jakie jest w tej grze, to myślę, że wybierzemy opcję Jestem Krystal. Nie wiem, gdzie jestem, ani jak to się znalazło. Och, dziecko, tak mi przykro. Chodź za mną, a zabiorę cię w bezpieczne miejsce. Tu mogą cię znaleźć złe istoty. Grima wydawała się być miła, dlatego poszłam za nią. Grima zaprowadziła mnie do swojej leśnej chatki. Domek był prawie pusty. Grima powiedziała, że to dlatego, że nie potrzebuje wielu mebli. Miło mi, że zgodziłaś się ze mną iść. Wiesz, rzadko widuję tu ludzi. A ja uważam, że ludzie są ciekawi i interesujący. Zwłaszcza ci, którzy nie są świętymi. Do świętych nie da się podejść i zapytać o ludzkie sprawy. Dzisiaj tę noc spędzisz tutaj, ale jutro będziesz musiała uciekać dalej. Pomogę ci w tym. Bo wiesz, złe istoty mogą tu przyjść za dobę lub dwie. Nie chcę, aby coś złego ci się stało. Następnego dnia Grima i ja poszliśmy do granicy lasu. Grimie ciężko było się ze mną pożegnać. Mi też, bardzo ją polubiłam. Nadal jednak zastanawiam się nad tym, co mówiła o świętych. To było takie dziwne i podejrzane.
Dziecko, dasz sobie radę? Proszę, uważaj na złe istoty. Nie chcę, aby stało ci się coś złego. Echo jest bardzo groźną istotą. Wołałaś mnie. Co? Co ty tu robisz? A co ty robisz z tym człowiekiem? Czy my przypadkiem nie mamy pilnować zaświatów przed ludźmi? Swoją planetę już zniszczyli, niech zostawią nasz dom w spokoju. Wątpię, że to dziecko jest odpowiedzialne za zniszczenie Ziemi. Człowieku. Oczywiście to ma być najlepsze zakończenie, więc mówimy coś, co nie doprowadzi do kłótni, ani do walki. Nie jestem groźny. <laughs> Zabawny jesteś. Grima, skończył się czas na pożegnania, niech ono idzie do diabła. Dobrze, że miała dzisiaj dobry humor. Uważaj na siebie, okej? Uważaj na królową. Bądź miłe, nie tak jak święci. I oby się stąd wydostało. Żegnaj, Krystal. Szłam przez równiny jakieś 2 godziny. W końcu doszłam do wejścia do tunelu. Na tablicy był napis Diablos. To tam zamierzam iść. Czego tu szukasz, zbłąkana duszo? Nie wiesz, że nie powinno się tędy przechodzić? Ale ja muszę dostać się do Diablos. To niebezpieczny skrót. Ten tunel może podsuwać ci wizję i przyszłości i snów. A wiesz, mamy w zakątku śmierci, czyli w naszym piekle i niebie taką anielicę, co od daru jasnowidzenia niemalże oszalała. Fun fact, potem ją spotkamy. Raczej nie chcesz oszaleć. Nie chcę mieć cię na sumieniu. Tak czy siak muszę przejść. Ale jesteś uparty. Na pewno nie chcesz widzieć tego, co tam możesz zobaczyć. Nawet święci nie są w stanie tego uniknąć. Oczywiście musimy ładnie poprosić. Proszę, muszę dostać się do Diablos, jak najszybciej. Nie wiem, jak tu trafiłam. Chcę poprosić władze piekła i nieba o pomoc w powrocie na ziemię. No okej, mogę cię przeprowadzić przez ten tunel, skoro to sytuacja awaryjna. Nie wyglądasz na świętego, więc mogę to zrobić. Tylko ostrożnie. Szybko, ona może się zaraz pojawić. Biegiem! Jimmy, ty złamałeś zasady, aby przeprowadzić jakiegoś człowieka przez tunel? To była sytuacja wyjątkowa. Ten człowiek musi się dostać jak najszybciej do królowej. A z jakiego to powodu? Potem ci powiem, muszę wracać do pracy. Hejka, Delmon, co to za człowiek? Elifa, tak, jedna z moich ulubionych tutaj postaci. To chyba nie jest święty, prawda?
Ten dzień jest szalony, chyba muszę wziąć kilka dni z urlopu. Chyba naprawdę coś dziwnego się dzisiaj działo. Nic to, jak masz na imię, zbłąkana duszo? Jestem Krystal. Jak miło mi cię poznać, Krystal. Co w ogóle robisz w piekle? Tu jest bardzo niebezpiecznie dla ludzi. Kilka dni temu obudziłam się w lesie, nie pamiętając nic oprócz mojego imienia. To musiało być trudne doświadczenie. Ale nie martw się, zapraszam cię do mojego domu. W Diablo często pojawiają się dziwaczne demony. Witaj w moim domu! Tutaj będziesz spać. Jak się czujesz? Wiem, że twoje przygody były wyczerpujące. Odpocznij trochę. Chcesz o czymś jeszcze pogadać? Oczywiście pokażę wam wszystkie te opcje. Weźmy, idźmy chronologicznie. Kim są te osoby na tym zdjęciu na ścianie? Ta w fioletowej sukience w kropki to jestem ja. Ta druga w czerwonej spódniczce to moja siostra Echo. Kiedyś byłyśmy bardzo blisko, ale teraz ona się ode mnie nieco oddaliła. Poszła pracować w lesie i spędza tam 7 dni w tygodniu. Rzadko się widzimy. No ale cóż, nie można mieć wszystkiego. Chcesz o czymś jeszcze pogadać? Kim jest królowa, o której tak dużo osób mi wspominało? Królowa? Och, ona jest wspaniała! To siostra naszego władcy, Lucyfera. Ma na imię Diaxai, ale woli swój pseudonim Exitexi. Jest miłosierna, ale potrafi być surowa. Jednak wierzę, że jeśli poprosisz ją o pomoc, na pewno ci pomoże. Chcesz jeszcze o czymś pogadać? Demony są złe czy dobre? To trudne pytanie. Różne demony mają różne charaktery. To tak jak z ludźmi. Jedni są bardziej przyjaźni, inni są wredni. Ludzie przywykli uważać, że wszystkie demony są złe do szpiku kości, ale to nieprawda. Po prostu większość tych znanych to są te nikczemne i okrutne istoty. Masz drugą połówkę? Hehe, ale z ciebie głuptasek. Na razie nikogo nie mam. Co jakiś czas chodzę na randki, ale ostatnio nikt mi się nie podoba w ten sposób. Chociaż wiesz, mam kogoś na oku. Muszę się przełamać, aby zagadać do tej osoby. Zdradzę wam, że kiedy robimy inne zakończenie, to się dowiadujemy, kim jest ta osoba. Ale to w swoim czasie, kiedy indziej wam powiem. To tyle na ten temat.
Oczywiście już tyle. Okej, ale jeśli będziesz mieć pytania, to przyjdź. Miło się gadało, ale robi się już późno i pora iść spać. Dobranoc! Około północy się obudziłam. Poczułam, że muszę rozprostować kości. Ale Elejwa pewnie śpi. No cóż, zachowam ciszę. Co mam teraz zrobić? No wychodźmy do kuchni. Pokażę wam kuchnię. Taka, wiem, słaba, ale nie umiałam wtedy rysować, a to dawno było. Grzebiąc w szafkach znalazłam nóż. Czy mam go wziąć? Nie, bo po co? Idziemy do ogrodu, bo tam też coś może być. Nikogo tutaj nie ma. Chyba bezpieczniej by było wrócić do środka, zanim ktoś tu przyjdzie. No, Tina. A co Tina tu widzi? Śmiertelnik! Ale będzie smaczny obiadek. Proszę sobie iść. Ale kulturalne! Będzie smaczny! Nie no, uciekamy. Chyba czas się stąd zbierać. Po kilkunastu minutach leżenia w łóżku usłyszałam kroki. Wydawało mi się, że czujesz niepokój. Wiesz, my demony często wyczuwamy ludzkie emocje. Pewnie chcesz wrócić do świata ludzi. Ale co zamierzasz tam robić, skoro nic nie pamiętasz? Może zostaniesz tutaj ze mną? To byłby wspaniały pomysł. Wiesz, mam wolny pokój, jestem samotna. Dlaczego nie miałobyś zostać ze mną? Chętnie. Wspaniale! Tylko wiesz, jeśli masz tutaj zostać, to tak czy siak musimy iść do królowej i Lucyfera. Załatwić formalności. No właśnie, formalności. Przykro mi to mówić, ale nasi władcy zarządzą, aby oddzielić twoją duszę od ciała. Permanentnie. Wiesz, co to oznacza? Oni cię zabiją, nawet jeśli użyją bezboleśnej, magicznej metody, ale jednak zabiją. Nadal tego chcesz? Nadal tego chcę. Ach, jesteś tak wytrzymały. Kocham ten twój entuzjazm. Rano pójdziemy razem do zamku Lucyfera. Ach, dziękuję, że się zgodziłaś. Wydała się być naprawdę w niebo wzięta. Miała w końcu rację. Skoro nic nie pamiętam, to po co mam wracać na ziemię? Czas wyjść z domu. Musimy iść do zamku Lucyfera w samym sercu strefy niemieszkalnej Diablos. Spokojnie, królowa na pewno pozwoli ci ze mną zamieszkać. Gorzej będzie z faktem, że jesteś człowiekiem. Mam nadzieję, że będzie można uniknąć twojej śmierci. Chodźmy! Hej, Dermont! Znowu z tym człowiekiem. Teraz będę z nią mieszkać, wyobrażasz sobie? Jak naprawdę nie sądzisz, że to trochę będzie za dużo?
Mam nadzieję przynajmniej, że ten śmiertelnik już długo człowiekiem nie pozostanie. Termund chyba nie jest dzisiaj w najlepszym humorze. No cóż, chodźmy dalej. Jeszcze kilka zakrętów i wyjdziemy ze strefy mieszkalnej. O, ty przyjęłaś pieczę nad tym człowiekiem. Jimmy, wyobraź sobie, że to będzie mój współlokator. Królowa się w ogóle na to zgodzi? Wierzę, że tak. No cóż, to życzę powodzenia. Kilkadziesiąt minut później. Gotowe na spotkanie z królową? Jestem pewna, że przyjmie nas z uśmiechem. Ona taka jest, uwierz mi. No to wchodzimy. Dobra, no to... Jeśli się zastanawialiście, kim jest ta anielica, która oszalała przez dar jasnowidzenia, to była właśnie ona, Jasmin. O, witajcie, Jasmin i Janorix. Jest królowa? Macie szczęście, bo tak. Czy to człowiek? Jasmin, kochana, na pewno da się to jakoś logicznie wyjaśnić. Miałam widzenie, wybaczcie, ale muszę spadać. Dzisiaj jest wyjątkowo dziwna. No nic to, chodźmy do królowej. To jest ten człowiek? Tak, to ta osoba. Człowieku, Jasmin mi powiedziała, skąd się tu wzięłaś. Super, a możemy wiedzieć skąd? Kilka dni temu sześcioro świętych, czyli ludzi, którzy zabijają demony, zachciało mieć siódmego świętego. Zgłosiło się do nich dziecko. Wysłali je więc do zaświatów, wymazali pamięć. Miało to im pokazać, jakie naprawdę jest to dziecko, czy ma mentalność świętego, czy normalnego człowieka. A potem historia jest wam znana. Nasz człowiek postępował w zgodzie ze swoim sumieniem, aż doszedł tutaj. Królowo, czy Krystal może zamieszkać ze mną? Po kolei, Krystal będzie razem z nami walczyć ze świętymi. Dołączy do naszej organizacji, roztropnych obrońców prawdziwego dobrobytu. I oczywiście myszy może z tobą zamieszkać, Eliwa. Tylko jedna sprawa. Krystal, czy zgadzasz się na moje warunki? Dołączysz do ROPD? Oczywiście. Świetnie! Jasmin, Janorix, pójdźcie wprowadzić naszego człowieka w sytuację, ok? Potem możecie je zaprowadzić do domu Eliwy. Ach, jak ja się cieszę, będziemy wielcy. No i okej. Zakończenie pogromca zła. Zamieszkałam z Eliwą. Jednocześnie dołączyłam do ROPD i zaczęłam walczyć ze złem. Nie mówię, że byłam w tym najlepsza na świecie, ale spodobało mi się. Byłam posłuszna królowej, a ona odwdzięczała się jak tylko mogła. Oczywiście mamy 0 punktów i to jest najlepsze, co można być. I koniec.
Dobra, no to widzimy się w następnym odcinku z demonologii, a może z czegoś innego, jeszcze nie wiem. Oczywiście pokażę wam też inne zakończenia. A na razie widzimy się w następnym i see you again!